Nie, pewnie bierze normalne tutaj, to wiesz.
Nie, oni właśnie nie.
Ten naj, najdroższy biorą?
Przyjeżdżają, no to nie, nie biorą normalnych, tylko coś wypasionego zawsze.
Tutaj to przeważnie firma ci funduje czy coś.
W Sheratonie chyba oni będą.
To se wrzucają w koszty. To mają.
Tu mają na pewno bilet.
Jo. Nie, no tam gdzieś kawałek dalej, nie? Jo. To tu nawet. Jo.